Teraz już zaczyna być coraz gorzej.
Mhm.
Siada mu psychika już. Już tęskni, że dzieci nie ma, że nie może z nimi być. I jeszcze to poczucie, że dlaczego ja tu jestem.
Pomagała mu pani pakować się do zakładu karnego?
Nie. Nie. Ja nawet nie chciałam tego widzieć. Ja się nie pożegnałam. Ja po prostu wyszłam rano do pracy.
Mhm.
Wyszłam rano do pracy i się rozpłakałam za drzwiami.
Jesteście przygotowani na to, że przez 2 lata będziecie musieli tu przyjeżdżać?
Nie. Ja nie jestem przygotowana w ogóle na... Ja każdego dnia myślę, że to już będzie koniec. Naprawdę, ja się nastawiam na to, że będzie jak najszybciej już się skończy i tylko dlatego chyba funkcjonuje.
Michał Wyrzykowski 2 stycznia dobrowolnie stawił się do zakładu karnego na odbycie kary 2 lat pozbawienia wolności, na którą to karę został skazany w związku z czynną napaścią na policjantów, której dopuścić się miał prawie 5 lat temu. To, że policjanci w wyniku zdarzenia, w którym Michał Wyrzykowski brał udział, odnieśli obrażenia, nie budzi żadnych wątpliwości. Ale rodzi się pytanie, kto na kogo napadł? Michał Wyrzykowski na 5 policjantów, czy policjanci na niego i jego znajomego?
Całe zajście ma tutaj miejsce, prawda?
Tak. I dwóch szło tędy, biegło tędy, natomiast trzech wyskoczyło tam z krzaków spod tych wież.
Mhm. I wszystko rozgrywa się na tym placu. Chłopaki cofają i potem jadą tam, wyjeżdżają i jadą w tamtym kierunku.
Tak.
Strzały już padają tutaj, na tym...
Tak, tak. Już tu strzelają. Potem syn wyjeżdża, to jeszcze jeden strzela tu, do niego.
Widać, że policjant stanął na tym pasie zieleni.
Mhm.
Jeszcze policjant strzela w samochód, który jedzie już ulicą.
Już jedzie ulicą.
I w międzyczasie widać, jak tam przejeżdżają w międzyczasie samochody różne.
Tak, tak.
Dotarliśmy do notatki policyjnej, z której wynika, że policjanci mieli otrzymać informację o znacznej ilości narkotyków, które tego dnia miały być przewożone przez niejakiego Adama R. czarnym Fordem. Dzień wcześniej pan Michał oraz właśnie Adam R. byli na imprezie u siostry podejrzanego mężczyzny. Pan Michał jako jedyny nie pił, więc rano po imprezie razem ze znajomym wybrał się do sklepu autem pożyczonym od Adama R. Samochód był obserwowany przez policję. Gdy mężczyźni wsiedli do niego z zakupami, podbiegło do nich kilka osób. Pan Michał miał się wystraszyć i uciec. Wtedy padły strzały. Kolegą w samochodzie nie był bynajmniej Adam R.
Był w nieodpowiednim miejscu i w nieodpowiednim czasie.
A czy pani przeprowadziła z nim taką szczerą rozmowę? Dobrze, Michał, chcemy, jeżeli chcemy być razem, to powiedz mi, jak faktycznie było. No, sprawa jest poważna. Nie miałeś wtedy narkotyków, nie przewoziłeś czegoś. No, z jakiegoś powodu jednak ta policja zatrzymała ciebie i kolegę.
Tak, naprawdę deklarował o swoich intencjach, o intencjach dobrych, o tym, że nie chciał nikomu zrobić krzywdy. I dla mnie to jest najważniejsze.
Pan Michał na prawie 3 miesiące trafił do aresztu śledczego. Zaraz po wyjściu poznał panią Kamilę. Nie ukrywał przed nią, że toczy się przeciwko niemu sprawa w sądzie. Wkrótce wzięli ślub. Razem wychowują dwójkę dzieci z jej poprzedniego związku.
Ja już od początku wiedziałam naszej znajomości o tej sytuacji. Od początku byliśmy ze sobą szczerzy. Michał mi powiedział, i to są dla mnie bardzo ważne słowa, deklaracja tak jakby Michała, że nie zrobił tego specjalnie, po prostu bronił się. Ja Michałowi wierzę.
Pan Michał nigdy nie był osobą podejrzaną ani karaną. Do czynienia z policją miał tylko, gdy kilka miesięcy przed zdarzeniem funkcjonariusze pomagali matce odnaleźć syna po tym, jak chciał popełnić samobójstwo. Służba więzienna odmówiła nam możliwości spotkania z panem Michałem. Został kontakt telefoniczny.
Zaczęli bić w szyby. Szyba z mojej strony, zrobiła się z niej pajęczyna. I wtedy jak zrobiła się ta pajęczyna, to ja ruszyłem.
A nikt nie wyciągał legitymacji policyjnej?
Nie, no już jak było po wszystkim, to pomyśleliśmy w ogóle, że to mogła być policja czy coś. Nic, żadnej odznaki nie było, nic, nic, nic nie krzyczał.
Mam uwierzyć, rozumiem, że w biały dzień dwóch dorosłych facetów przestraszyło się, rozumiem, kilku facetów, którzy podbiegają do samochodu.
To było pięciu facetów, którzy biegną i walą od razu w samochód. Od razu zaczęło się wybijanie okien i takie inne. To nie było tak, że oni podeszli, coś tam otwórzcie czy coś, tylko to było od razu wybijanie okien w samochodach.
Policjanci, widząc ten samochód, podjęli decyzję, że najlepszym miejscem do zatrzymania pojazdu oraz osób, które nim przyjechały, będzie właśnie parking przysklepowy, aby w ten sposób nie dokonywać zatrzymania w trakcie ruchu, czym nie stwarzali tym samym zagrożenia dla innych uczestników ruchu drogowego. Od początku podkreślali wszyscy funkcjonariusze, że są policjantami i doskonale o tym wiedziały osoby, wobec których podejmowali czynności.
Pani rzecznik, i strzały na parkingu, gdzie jest cała masa ludzi, to jest to wyśmienite miejsce do tego, żeby zatrzymać ludzi i użyć broni palnej.